Dobra.
Wybrałeś kategorię y, finały Mistrzostw Europy. Wymień proszę cię przegrany skład reprezentacji z Francji z dwa tysiące szesnastego roku.
Czekaj, czekaj. Kiedy to było?
I wymieniaj sobie najlepiej pozycjami. Masz półtorej minuty.
Półtora?
No.
Dwie.
Ale czasu nie widać.
Ale pozycjami tak średnio.
No
No to jest.
Dobry jest.
dawaj, ale nie, to sobie jedź po kolei, no.
Jedenastka.
Tak. Pogba jakiś był. Eee, kurde, Kante. <laughs> Griezmann. Eee, kurde.
A Kante nie siedział?
Przecież ty masz.
Ty masz skład przecież.
Nieważne, ale no.
Dobra.
Eee, kto tam jeszcze był? Eee, Payet.
Dobrze.
No.
Bramkarz?
Lloris.
No, obrońcy.
Umtiti. <laughs>
Dobrze! O tego mi chodziło.
Widać, że Katalonia.
Evra, Evra, tak, w Manchesterze.
<laughs> A drugi?
A drugi stoper?
Ten co zbiera na tacy.
Kościelny.
Dobrze. I
Sagna.
Tak.
tak.
Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch.
Kogo jeszcze było?
Bo jeszcze nie wymienił.
Na Badziora to chyba drugiego nie było.
Skrzydłowego jednego?
Griezmann mówiłem.
I napastnika.
Giroud?
Napastnik wie, że jest. O,
Tak, no.
Albo dwóch napastników.
jeszcze jeden.
Skrzydłowy, tak?
Chyba.
Tak.
Tak.
Coman grał?
Ten z osiemnastką albo
Czy wchodził?
No.
dziewiętnastką grał.
I, a ten grał. Sissoko.
To nie wiedziałem.
Dobrze, w sumie fajnie poszło.